Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy zablokować oraz odblokować numer telefonu w Xiaomi 14T oraz 14T Pro. Jeżeli chcemy zablokować jakiś numer telefonu, to najpierw możemy udać się do aplikacji telefonu i następnie w zależności od tego, gdzie mamy ten numer telefonu, należy wykonać następujące kroki. Jeżeli ten numer do nas dzwonił, a nie mamy zapisanego tego numeru, no to możemy wtedy przytrzymać palcem na wybrany numer i mamy opcję zablokuj ukośnik zgłoś spam. Oczywiście zgłoszenie jako spam jest opcjonalne. Jeżeli chcemy zablokować numer, to po prostu naciskamy zablokuj i tyle. Jeżeli w przyszłości będziemy chcieli odblokować ten sam numer, jeżeli go tutaj znajdziemy, to również możemy przytrzymać palcem i wtedy mamy opcję odblokuj. I zatwierdzamy i tyle. Dodatkowo możemy także wejść w kontakty i jeżeli mamy jakiś numer zapisany w kontaktach, który chcemy zablokować, to możemy wejść w wybrany kontakt i następnie, kiedy zejdziemy na dół, mamy zablokuj numery. Oczywiście zgłoszenie jako spam jest tutaj również opcjonalne, naciskamy zablokuj i tyle. Natomiast jeżeli chcemy później odblokować i nadal mamy ten numer w kontaktach, no to możemy w tym samym miejscu odblokować nasz numer i zatwierdzamy też ten wybór. Jeżeli natomiast z jakiegoś powodu nie mamy tego numeru ani w ostatnich, ani w kontaktach, a na przykład znamy ten numer telefonu, który chcemy zablokować, no to w takim wypadku możemy nacisnąć na te trzy kropki w prawym górnym rogu i wejść w ustawienia. Następnie wchodzimy w zablokowane numery i w tym miejscu będzie lista wszystkich zablokowanych numerów. Oczywiście tutaj mamy opcję dodaj numer i tu możemy ręcznie wpisać jakiś numer, który chcemy sobie zablokować. Jeżeli na przykład chcemy odblokować numer, który właśnie teraz jest nam trudno znaleźć, no to w tym miejscu na pewno go znajdziemy i aby odblokować numer, to w tym samym miejscu naciskamy krzyżyk po prawej stronie od numeru i zatwierdzamy wybór i to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.